O, zimna matcha latte.
Siemanko, jest za dziesięć szósta, ja lecę do Lidla po napoje od QUEBONAFIDE. Czuję się, jakbym szedł na walkę o karpia, bo jest dosyć ciemno, dosyć wcześnie, ale zobaczymy, co to będzie. Czy będą już stali uzbrojeni pod sklepem, czy będzie na luzie. Co ja robię ze swoim życiem? Zakładam, że większość ludzi, która przyjdzie do sklepu, przyjdzie po jakieś bardziej przydatne rzeczy. Po narzędzia Parkside'a, po żywność. Myślę, że ludzie raczej się nie rzucą na jakieś napoje od w sumie znanego artysty, ale jednak tylko napoje, no zobaczymy. Ale trzeba zwiększyć tempo. Jest piąta pięćdziesiąt dziewięć z sekundami. trzydzieści dwie sekundy, a ja jestem pod Lidlem. No już widzę, że stoi kolejka. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem osób jest. Nie jest źle. I samochód jeszcze podjeżdża. Dobra, wbijamy do Lidla. Nigdzie go nie widać. Jest problem. Kurczę, nie wiem. Idę zobaczyć jeszcze na napoje. No to fajnie, mam zakupy za dwadzieścia siedem złotych. Mam wszystko oprócz napojów. Nie dostałem, nie było. Zajebiście. Jedynym plusem jest to, że mam ciepłe ciastko ze szpinakiem i serem. Więcej plusów nie widzę. O, mógłbym teraz zrobić taki wielki clickbaitowy tytuł. Quebo mnie oszukał. No ale po co, to jest w sumie wina sklepu, że nie było towaru lub też nie wiem, jakichś innych czynników. No ale przeszedłem każdą półkę. Chyba dwa razy obszedłem sklep. Już się czułem tam jak złodziej, się na mnie patrzyli tak dziwnie, panie rozkładały towar, a ja latałem, kurczę, w maseczce, szukałem, kurczę, napoju. Nawet się zapytałem, pani tam spytała na słuchawce swojej koleżanki. No i w sumie to było dziwne, bo powiedziała, że było tego naprawdę bardzo mało, już prawdopodobnie nie ma. Tylko że ja byłem w sumie jednym z pierwszych w kolejce. Szedłem zaraz po otwarciu sklepu, także no nie wiem. Od dzisiaj to miało startować w Lidlu. Nie dostałem. No i nie wiem, czy zrobić drugie podejście, czy to olać. Zobaczymy. No i udało się. Jest godzina dwunasta trzydzieści. Można powiedzieć, że za drugim podejściem. Mama z siostrą przeszły się do Lidla. No i co, wychodziły już praktycznie ze sklepu, ale cofnęły się jeszcze na pieczywo i zobaczyły, że pani wystawia towar. Także jest, możemy testować. Zaczniemy sobie od matcha latte. Sprawdźmy, jaki to ma w ogóle skład, co to jest. MISS Tea, Vegan Matcha Tea, napój herbaciany matcha z napojem migdałowym. Składniki, to nas interesuje. Napój z migdałów dziewięćdziesiąt sześć i pół procent, sacharoza dwa i pół procent, japońska sproszkowana zielona herbata matcha jeden procent. To wszystko. pięćset mililitrów taki napój ma. Także skład jest ok, ale zobaczmy, jak to smakuje. Takie coś zielonkawe, w miarę płynne. Sprawdźmy, jak to smakuje. Pierwsze wrażenia. Całkiem spoko. Czuć, że jest to słodki napój. Nie jest to na pewno takie mdłe. Mm, od razu rzuca się mm, w smak mleko wyczuwalne. I taka na pewno lekka nutka zboża. Czuć jakieś, jakieś takie zboże. Jest mocno wyczuwalne. Mm, łączy się to z mlekiem, ale daje to nawet fajne połączenie. Nie jest to złe. Myślałem, że to będzie naprawdę gorsze, że będzie to gorzkie i będzie zalatywało taką, nie wiem, azjatycką, kurczę, herbatą, którą na przykład wczoraj próbowałem i była nie do przełknięcia. A to jest, no spoko, nie jest złe. Nie no, naprawdę jest git, mógłbym to pić, gdyby tyle nie kosztowało, ale tak jest, no niezłe. No dobra, weźmy pod lupę drugiego zawodnika. Milk Tea. Sprawdźmy, co to jest, jaki ma skład. Napój herbaciany z mlekiem U H T. Składniki. Napar z liściastej czarnej herbaty osiemdziesiąt sześć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, mleko U H T dwanaście procent, sacharoza, witamina C jeden procent, sól zero przecinek zero jeden procent. No i to wszystko. Również pięćset mililitrów. Zobaczmy, jak to smakuje. I czy w ogóle skład jest spoko? Mm, wydaje się ok, sacharoza. Jedynie niepokojące może być, e, U H T. Taki proces, który nie jest niby zbyt zdrowy. Mm, witamina C, sól może być. No, ale skład jest dosyć prosty. No, a jeszcze jedno z tym U H T. Chodzi mi po prostu o to, że mm, na przykład takie mleko, które jest w kartonach, one może długo leżeć, to jest najczęściej właśnie mleko U H T. I one nie jest dla zdrowia tak dobre jak na przykład, e, te mleko, które jest w lodówkach, po prostu w butelkach. One jest lepsze, ma krótszy termin przydatności. Także o to chodzi z tym mlekiem. No ale dobra, testujemy. Szklaneczka umyta, żeby się smaki nie mieszały. Lejemy.
Kolorek jasno-brązowy, podobna struktura do tamtego. Zobaczmy, jak to smakuje. A więc tak, pierwsze wrażenia. Jest to również słodki napój, ale na pewno nie aż tak słodki jak tamten. Czuć, że jest bardziej wodnisty, czuć po prostu herbatę. No i to, co się najmocniej przebija, to smak takiej cytryny, tak jakby była to typowo, nie wiem, ice, jakaś herbata cytrynowa, coś takiego. Mm, ogólnie ciekawe połączenie. Mm, nie jest w sumie złe, ale jakbym miał zestawić te dwie pozycje, to wybrałbym jednak chyba mm, matchę zamiast e, tego. To jest bardziej intensywne i mm, wydaje mi się, że jest po prostu lepsze od tego. To jest takie troszeczkę, no nie wiem, taka herbata z dziwnym posmakiem. No i ogólnie przebija się też tutaj mleko, ale to jest dziwne, bo to mleko mam wrażenie, że jest tak jakby właśnie mm, ryżowe albo migdałowe, a to jest y, zwykłe przecież mleko. E, migdałowe mleko znajduje się w tej pozycji, a właśnie mam wrażenie, że jest na odwrót. Także co? Jeśli miałbym zestawić je ze sobą, no to ja wybieram lewą pozycję. Prawa jest według mnie mm, troszeczkę gorsza. Bardziej po prostu taka, no nie wiem, herbata z cytryną. No a skoro wytypowałem już swojego faworyta, czas przejść do jakiegoś małego podsumowania, czy w ogóle warto coś takiego kupić. No i tutaj w sumie robi się mały problem, bo z jednej strony jest to spoko napój, spoko napoje i jeśli chodzi o smak, no to mógłbym je polecić. Natomiast wydaje mi się, że dosyć zaporowa jest cena, bo jedna butelka kosztuje dziesięć złotych bez grosika, więc dwa takie napoje to jest koszt dwudziestu złotych. No więc nie jest to mało, chociaż z drugiej strony jest też to dosyć duży napój, bo ma pięćset mililitrów, czyli mamy tutaj litr za dwadzieścia złotych. Powiem w sumie tak, dla tych, którzy traktują to po prostu jako ciekawostkę i chcieliby to spróbować, no to możecie to kupić i sami wtedy po prostu ocenicie, czy wam takie coś odpowiada, jeśli oczywiście nie jest wam szkoda tych dwudziestu złotych. No i też dla drugiej grupy, czyli dla, nie wiem, fanów QUEBONAFIDE, wtedy pewnie też takie coś kupią. No a z drugiej strony patrząc po prostu oczami zwykłego klienta, który powiedzmy nie jest tam związany z muzyką i mm, nawet jeśli jest to ciekawostka, to po prostu nie jest w stanie wydać na to tych pieniędzy, no to też go rozumiem, bo jest to dosyć sporo, dwadzieścia złotych.
Mm, za takie napoje, no to dla niektórych może być to spory wydatek. Także co, napoje są ok, cena mogłaby być niższa. Jeśli traktujemy to jako ciekawostkę, no to tak, a jeśli chcemy traktować to jako produkt, który będziemy regularnie kupować, no to już tylko zasobność naszego portfela czy chęci. Myślę, że jest to odpowiednie podsumowanie tych produktów. Mm, Ja dziękuję, że to obejrzeliście. Jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie spodobał materiał, no to niestety łapkę w dół. No i wedle woli, jeśli możecie, bo to zawsze motywuje, no to zostawcie subskrypcję na kanale. No i co, zapraszam Was do oglądania innych materiałów i widzimy się w następnych filmach. Hejka, trzymajcie się.
Misty, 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 Misty.